Siemano! Witam was w Roblox! Kolejny odcinek na kanale. Roblox może być ciekawą gierką. Dobra, nie będziemy gadać, przejdźmy już do gierek. Zacznijmy po prostu od tego Punch Monster Simulator. Co to jest? Mam tutaj trenować siłę. O, trenuję siłę, ale nawet nie wiem na czym. Jak ja jestem szybki. Dobra. O, dzień, już się wszystko zrobiło. Super, o, jakiś kapelusz, co on mi da? Ej, jak moc... Shrek! Ogr! Mam ogra, ma dwieście H P. Shrek, siema Shrek. Siema ziom. Siema Shrek. Ogr. Shrek jest ogrem. Zły goryl. Ja no to jest bardziej śmieszne. Szczur. Dobra. Może to. Ile już mam? O, a to co jest? Nie wiem. Aha, masz ty szczurze. Co? Wściekła. Chyba krowa. Nie wiem. Ponury. Ponury wilk? Nie no, to nie wilk. Ale nie zdążyłam dopisać. Aha, dostałem wygraną. Za dziesięć mam drugą strefę. Już mam po dwieście. Haha, masz ogr. Mam ograne hita, ale fajnie.
Dobra, mam już dużo siłki. Wściekła krowa. Czemu nie dopisali krowa? Albo może chcieli napisać tylko wściekła. Można też tak myśleć. Okej. Teraz to ich już łatwo robię. Szczur, wściekła. <laughs> Ale łatwo idą. Już trzymam. Ogry się ma ogry. Shrek. Przykro mi, no ale muszę cię rozwalić. Ponurego też muszę. Dobrze. Aha, to już jest łatwe. O dwa idzie. Nawet szybko. A to co jest? Aha, mogę zaprosić kogoś. Kapibara tu nawet jest. Co to jest? Kapibara osiem jeden osiem jeden osiem jeden. Kim jest kapibara osiem jeden osiem jeden osiem? Dobrze.
Dobra, stać nas na jajko. Za wygraną. Dobra, to jedno. Dobrze, już mogę ich porozwać. A masz, a masz, a masz. <laughs> Nie wchodzicie mi w drogę tutaj, zrozumiano? Ogry, wygory, szczur, wściekła krowa i ponury. Dobra. Szczur, wściekła krowa, ponury, zombie, ogórek, zły goryl, szczur, wściekła krowa, ponury wilk, ogórek, zły goryl, szczur, wściekła krowa, ponury wilk. Jeszcze raz. O, jestem w następnej krainie. Mumia, pustynny magik, głupia lama, piaskowy głupek, Agubis, Anubis Dudubis. I hate you. Anubis, I hate you. Iś. Gość. Gdzie ja mam tego gościa? Mumia. Pustynny głupik. Głupia lama. Kapibara. Gugubis. Mumia. Pustynny głupek. Kapibara. Piaskowy głupek. Gugubis. Ile ja już tego mam?
Dobra, fajna gierka, przyznam szczerze. Jeszcze jedno i następne. O, trenuję siłę. Zombie. Ogórek. Zły goryl. Szczur. Wściekła krowa. Ponury wilk. Diabeł. Strażnik lawy. Lawa ogólne. Pikilny. Pikilny! Iś, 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 iś. I ostatni piekielny głupek. A masz, a masz, a masz. Iś, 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 iś. Miau, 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 miau. Miau. Miau, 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 miau. Ileż można go klepać. Ha. Dobra, idę potrenować siłkę. Dziesięć wygranych. Otwieram. Piekielne jajco. Zielony element. Ej, to już dobrze. Aha. Medium wings. Ale leci. Klepiemy go. Miau, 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 miau. Dobra. Teraz co my tu mamy?
Dobra, teraz jakąś gierkę inną. Rysunek koła. Co? Dobra, niech będzie to. Nie. Nie chcę dwa razy kolor. I co mam zrobić? Dobra. Ta gra akurat nie działa. Przejażdżka. Co? Dobra, niech będzie to. Co tu może być takiego ciekawego? Co? A to jest ta... O, pila! Ptak frajer, pamiętam cię. Ptak frajer, frajer. Dobra, tu nic nie ma. I co tu takiego ciekawego? Nic. No miała być tu jakieś morfy czy coś takiego. O, coś mam. Niebieskie. Chyba nic tutaj ciekawego nie ma. Zbieram. Czerwone jajko. Hmm? Co? Dobra, nie rozumiem. Jeszcze tutaj coś jest? Zbieram. Czy niebieska? O, wreszcie się wczytało. Czy ja coś mam? No coś mam. Czerwone jajko. O, wow. Jestem jajkiem wielkanocnym w fartuchu. Dobra, ale to trochę, trochę się spóźniłem.
Chyba nieważne już. Zbieram pomarańczowy. O nie, biedny. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Coś jeszcze mam. Bo nie mam zebrane. O, tu są też rzadsze jakieś. Dobra, na razie będę chodzić z tym jajkiem. Kurczę, jak się stąd wydostać? No tutaj, dobra. O, mam. Zielony lusterka. Ten zielony lusterka. Dobra. O, wow. Ale to jest epickie, tylko że nic nie widzę tak. Ale to epicko wygląda. Jaki jestem wielki. Ej, no czemu nie mogę tu wskoczyć? Dobra, ta drabina to chyba tylko tekstura. Nie mam nic. Tylko co tu się jeszcze może ukrywać? Dobra, jestem trochę za duży chyba, muszę szybko coś znaleźć. Chodźmy teraz tu. Teatr, może w teatrze coś będzie. Ale ładny efekt. Się tak świecę. Muszę szybko coś innego znaleźć. Co mam tu zagrać? J? Co to jest? Dobra, nie będę klikać. Bo jeszcze coś popsuję. O, ktoś tu się chowa. A, to jest, że się straszy. Chyba. Rozumiem. Coś tu jest, coś tu jest. Widziałem, że coś można wziąć. Ale nie wezmę tego tym alfem. I pomarańczowy może coś. Tu coś jest. Zablokowany czerwony. Gdzie on jest?
Ja nie rozumiem. Rzecz nie jest. O wow. Mam coś epickiego. Co to jest? Czy to, to jest z tej dziewczyny z filmu Wednesday? Boże, ludzie. Tak, kojarzę. To jest, ona była taka czarna, miała ręce właśnie. Dobra, znajdźmy coś tu jeszcze. Rzecz mi przed wrotami chodzi szybciej niż wszyscy. To jest jakaś opila. Ona jest frajerem, więc nie będzie szybsza. Aha, noob. Mogę ich zebrać? Nooba? Heroiczny niebieski, mitycznego mam nawet. O wow. To jest mityczny skin, skąd ja go mam? Trzeba komuś go pokazać. Ale ktoś w to gra. No. O, coś tu jeszcze jest ukryte. Mam tu coś do zebrania. Among Us! A jeśli chcecie Among Usa na kanale, to zostawcie łapkę. O, jest nawet ten skin. Dobra. Ale my już kończymy odcinek. Kończymy odcinek. Teraz żegnam się, pa.